Każdy z was słyszał zapewne o duchach i nawiedzonych przez nich domach. Mieszkam niedaleko Myszkowa, jakieś 30 minut samochodem. Ale to, czego dokonałem, przechodzi ludzkie pojęcie. Było to w 2013 roku, gdzieś na przełomie lipca. Postanowiliśmy ze znajomym zrobić sobie rundkę samochodem wokół miasta. Ba, nawet postanowiliśmy jechać poza miasto. Pojechaliśmy najpierw do mnie w celu zabrania odpowiedniego ekwipunku na rundkę po mieście. To znaczy portfel z pieniędzmi, gdyż zawsze możemy pojechać na kebaba o północy czy coś. Wychodząc z domu zahaczyłem o znajomego, który akurat wychodził z klatki i przed blokiem palił papierosa. Postanowiłem go spytać, czy nie będzie chciał z nami zrobić rundki po mieście samochodem kumpla. Było nas trzech. Ja, Dawid i Maciek, kierowca. Gdy już zrobiliśmy rundkę po mieście, zaproponowałem Maćkowi, aby się wybrać do Myszkowa. Oczywiście musiałem za swoje pieniądze zalać mu samochód, ale nawet Dawid postanowił się dorzucić. Cel był prosty. Rundka po Myszkowie, potem robimy wjazd na ten cały burdel zwany nawiedzonym domem. Rundka po Myszkowie, potem pod nawiedzony dom. Bez żadnych korków dojechaliśmy na miejsce. Pojawił się przed nami straszny budynek. Każdy z nas i tak miał totalnie wbite w jakieś duchy, no bo to tylko legenda i z reguły legendy to tylko takie pieprzenie i reklama dla miasta. No niestety, w moim przypadku zaczęło być na odwrót. Są różne teorie. Jedni mówią, że słyszeli jakieś kroki, drudzy zaś mówią, że nic tam nie ma prócz złomu i masy trocin, nie pomijając tagów namalowanych sprayem przez wannabe graficiarzy. Gdy weszliśmy, a było już ciemno, zaczęliśmy mieć lekkiego pietra, ale dopływ adrenaliny, że jakaś zdewastowana morda mi wyskoczy i zacznie się drzeć, była najlepszym uczuciem. Wchodziliśmy na górę. Masa roztrzaskanego szkła, puszek, no i nie zabrakło tagów z różnymi napisami. Te napisy nie były szczególnie jakoś tajemnicze, niektóre brzmiały „Tu byłem Adik” oraz coś w tym stylu. Chyba nikt z was nie myślał, że będzie krew, czy jakiś duch nożownik, czy pentagram na ścianie nabazgrany krwią. Cała przygoda zaczęła się dopiero jak byliśmy na dole. Jak się okazało, masa złomu i trocin, żadnych znaków szczególnych. Byliśmy totalnie zawiedzeni tym, że nie zobaczyliśmy ducha. Wracając na górę, usłyszałem, jakby oprócz naszej trójki ktoś lub coś tam było. Dokładnie szelest trocin. Dochodząc do spontanicznych spekulacji, myśleliśmy, że jakieś szczury albo chomiki się wałęsają po tym domu i tyle ze strasznej legendy. Gdy się odwróciłem, telefonem zauważyłem mglistą postać przypominającą ducha. Zrobiłem słabej jakości zdjęcie, ale niestety byliśmy tak zestrani, że nie miałem czasu do namysłu, by stać i zrobić kalibrację, żeby nie było rozmazane.
Nie zabrakło dyszenia z powodu wybiegania. Nie pozostało nam nic innego, jak spierdalać do samochodu i wyjechać poza Myszków. Czy tam rzeczywiście straszy? Raczej tak. Pewnie spytasz, czemu nie nagłośniono sprawy i nie dostarczono dowodów. To proste. Po pierwsze, dowód jako zdjęcie nie jest dobrze sprecyzowane co do wiarygodności. Po drugie, sprawa miała miejsce parę lat temu, o czym świadczą nagłówki niektórych gazet. Sprawa jest jasna, wystarczy przeczytać nagłówek oraz treść skanu. Możesz mieć wątpliwości do zdjęcia, ale w internecie też znajdziesz niszowe informacje o tym domu. Nadal uważasz, że mało creepy?